Proszę Państwa, prace detailingowe trwają. Nie, o, widzisz, tego nie zrobiłem. To zaraz to musimy poprawić, bo te listwy aż się proszą.
Mam coś popryskać, czy nie?
O, chociaż drobne przepolerowanie. Jak widzicie, boczki już odżyły, są
I tutaj są.
w ładnym stanie, wszystkie plasticzki.
No. A tutaj co się robi?
Tu jest popielniczka. O, widzisz? Bo nie używana nawet. Dywany są wyprane.
A kiedy mogę coś popryskać?
Zaraz ci powiem, poczekaj. Teraz ci dam tą szmatkę, bo gdzieś mi tutaj umknęła. Tu
To?
mamy boczek.
Czy nie?
Nie, ta jest brudna, Władziuś. Wszystko, jak widzicie, doczyszczone. Porządnych kosmetyków się tutaj używa. Nie w kij pierdział. Zobaczcie. Dywanik, wszystko jest tutaj czyściusieńkie. O. Tak. Wszystkie przyciski. Ok, teraz idziemy z drugiej strony, Władziuś. Otwieramy z jednej strony. Zobaczcie. Wszystko na swoim miejscu. Boczki w super stanie. Przetarte popularnym środkiem. Oczywiście. Wyczernione. No dobra, to tyle. Na razie. Co ci się tam zatrzymuje, Władek?
Zatrzymuję od razu. No to.
Quick Detailer ci się zatrzymuje? Aha, bo już się kończy. O, widzisz? Idzie jakoś.
No ale od razu popryskam. Tutaj po drzwiach.
Tam dalej, tam dalej, tam gdzie jeszcze nie docierałem, dobra?
A to to?
Ale ładny lakier.
Tu.
No co tam, Władek, znowu?
Już jest tylko trochę. To tylko trochę rzecz.
Możesz użyć więcej, spokojnie, używaj sobie.
No wiem. No wiem, ale nie chcę ci.
A ja tu nagram. Nic się nie stanie, używaj, Władek, dobra? Daj mi chwilę. Używaj.
Coś tu jeszcze zostało, nie zeszło. <clears throat> Tu jakiś osad do usunięcia. Tutaj, tu widzę też. Tu chyba kiedyś czymś było dołożone przy otwieraniu. Tu jakieś delikatne, widzicie, jakieś pęcherzyki się zrobiły. Ale ogólnie trzeba przyznać, że jest naprawdę bardzo dobrze. To można w sumie wyjąć. Tutaj nic nie połamane. Dach. Pod ten dach tutaj było zaglądane, że tak powiem, bo auto było kupione z rozbitą tą tylną szybą i żeby ją wkleić, trzeba było ten dach zdemontować. Tu pod nim jest bardzo dobrze.
Tutaj, jak widzicie, są, tu jest rysa, tu jest rysa, tu, tutaj. To prawdopodobnie zejdzie przy polerowaniu, ale na razie to widać. Bagażnik, o, sorry. Bagażnik naprawdę czyściutki. Żaden syf tutaj nie jeździł. Zmieniarka dzisiaj się okazało, że jest sprawna, zaczęła pracować. Ona jest trochę, tak, ona jest trochę przykurzona tutaj, ale ogólnie naprawdę bomba. Problem jest na razie z tym dociągiem, ale będzie wyeliminowany. Wszystkie te lampeczki, <clears throat> tutaj podświetlenia, to wszystko działa. Klima też jest sprawna. Jedzie pięknie, tak jak Wam mówiłem. Jeśli chodzi o rdzę, no to tak jak widzicie, on jeszcze za tydzień będzie zabezpieczony w kraunie. Zobaczycie go wtedy od spodu i przekonacie się, w jakim jest stanie. No i teraz pytanie, jak go traktować. Czy zajeździć, czy z uwagi na to, że jest tak ładny i z tak niskim przebiegiem, to traktować go jako zabawkę. No teraz jest w takim rozkroku trochę ten samochód. On spokojnie może służyć jako daily, ale z uwagi na swój wiek, bo to jest 97 rok, czyli ma już 26 lat, może być spokojnie traktowany jako klasyk. Nawet chyba powinien być, moim zdaniem. Kawał wielkiego samochodu. Ponad 5 metrów oczywiście długości, 5,30 chyba. Tak. Te lampeczki też działają. Tutaj są lampeczki. Tu są lampeczki. Klimatycznie, naprawdę. Tu jeszcze mamy podłokietnik, widzę, z cup holderkiem. Proszę bardzo. Taki cup holder jest chyba też z tyłu. Przepraszam, z przodu.
Jeszcze dogrywka, proszę Państwa, bo przed chwilą, nie wiem, czy to widać, różnicę, no przynajmniej ja ją widzę. Wyczyściliśmy dokładniej skórę. Tutaj na fotelach. Wygląda dużo lepiej. Lecimy z resztą foteli i z resztą całej tapicerii.
Już tylko zrobię, słuchaj, wstawkę, bo to bardzo fajnie czyści, podoba mi się.